Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku trzeciej biegłości, w której dzisiaj przedstawimy razem z Boćkiem 12, cześć,
Cześć.
premiowego Jagdtigera 8.8. Pojazd, który szczerze mówiąc nie spodziewałem się zobaczyć w swojej serii. Na pewno pojazd bardzo fajny, bardzo ciekawy, ale jednocześnie, no, jak to większość wolnych TD-ków, mocno sytuacyjny. No ale tutaj naprawdę w tej bitwie dostałeś chyba piękny prezent od Wargamingu, czyli dostałeś dobrą mapę ze strony, która ci umożliwia bardzo fajną grę, plus jesteś jedną z tylko trzech ósemek. Także powiedz mi, jak to wyglądała w ogóle twoja droga do zrobienia 9 paseczków na lufie.
Znaczy moja droga wyglądała dosyć ciężko. No, trzeba dużo poświęcić czasu, żeby wbić. Trzeba też mieć bardzo dużo szczęścia w wbijaniu tego.
Mhm. Bo tak naprawdę no tutaj to, o czym mówiłem, czyli mapa dobra, ponieważ właśnie o tym miejscu myślałem, jak tylko powtórkę odpaliłem to i zobaczyłem, że Jagdtiger na Himmelsdorfie, tak sobie pomyślałem, że pewnie właśnie pójdziesz w to miejsce, bo jednak pancerz Jagdtigera w takiej sytuacji, kiedy grasz przeciwko siódemkom i ósemkom, no oni po prostu nie mają żadnych szans tu ci nic zrobić.
No nie mają i właśnie chciałem wykorzystać to i bałem się tylko jednej rzeczy, że przeciwnicy nie pojadą na ósemkę.
No tak, no to jest właśnie zawsze <laughs> ta obawa, że jak chcesz coś robić, to przeciwników zabraknie do zrobienia tego czegoś. No ale dobrze, no właśnie, no to jest chyba ta sytuacja, której się obawiałeś, czyli brak przeciwników, bo oni widząc, że tu masz takie idealne miejsce, nikt przy zdrowych zmysłach nie stanie w takim miejscu, ale za to teraz pojawia się KW3, który jest na full HP i stoi i po prostu przed tobą sobie po prostu patrzy na ciebie, więc masz darmowy damage. Halo, halo, jesteś?
No jestem, ale ja tego nie widzę, więc ciężko mi powiedzieć.
A. Nie, no okej, ale myślałem, że po prostu pamiętasz o tym, jak to wyglądało. No,
To już było dawno, więc tak ciężko.
okej, teraz starasz się zgęsić te 29, ktoś za to zrobił to za ciebie. No to powiedz mi w takim razie, ile jest potrzebnych uszkodzeń, jak w ogóle, jakie muszą być bitwy, żeby ta biegłość rosła.
Znaczy uszkodzenie na oko to jest tak około 3000 plus, no 3200 plus, nie wiem, 500 ze spota, albo
No to sporo.
Ale chyba nie wiem, czy jesteś, bo tak albo powiedziałeś i zniknąłeś.
No coś mnie...
A, <laughs> tak, bo słychać, że coś tam w tle u ciebie się dzieje. No ale dobra. W każdym razie teraz sytuacja bardzo groźna, ponieważ jest obok ciebie RHM. No, ty masz full HP, ale RHM, jeśli ma trolla, to zabierze ci połowę zdrowia. Bitwa wam się trochę poskładała. No było przez chwilę chyba nawet wręcz 2 do 7, jak zobaczyłem. Teraz się zrobiło 6 do 8, czyli no sytuacja troszkę się wam wyrównuje, ale wciąż masz załadowanego HEK na RHM-a, a boisz się wyjechać, czego wcale się nie dziwię. Opanowaliście kapa, tak naprawdę większość tam czołgów pojechało, górkę straciliście. No i teraz decyzja o tym, żeby wyjechać, bo RHM się trochę schował, także on też rezygnuje z oczekiwania na ciebie, teraz wyjeżdża, dostajesz rzeczywiście bardzo mocną bułę, tak jak mówiłem, za 714, bardzo słabo ci HEK wchodzi. No i w tym momencie masz na koncie 1900 punktów uszkodzeń, czyli tak naprawdę jeszcze ci dużo brakuje, a bitwa wam się powoli kończy.
No.
Stąd też właśnie o teraz twoja prośba o to, żeby nie kapować, bo wiedziałeś, że w tym momencie po prostu ta biegłość ci spadnie.
No spadnie, ale myślałem, że przeciwnicy pojadą do mnie, bo byłem wyspotowany, nie?
Mhm. No przyjechał teraz do ciebie Super Pershing, więc masz szczęście do przeciwników na full HP. Wcześniej to był KW3, KW3, a nie 13. KW3, teraz Super Pershing, który cię tylko próbuje przebić gdzieś tam po wizjerach. Jedyne co robi, to uszkadza moduł obserwacyjny. No ale dobrze, a jak w ogóle wyglądała ta twoja przygoda z zbijaniem biegłości? To było tak, że szedłeś do przodu, do góry cały czas, czy to były takie też spadki po drodze?
No głównie moja biegłość wzrastała, no czas miejscami było po prostu, no czasami spadała, ale nie spadała o jakoś 2-3%, no spadała o nie wiem, 15, 10 setnych to tam.
No to w sumie całkiem sporo, bo często tak jest, żeby takie, jak ci 15 spadnie, to potem, żeby je odzyskać, to potrzebujesz kilku dobrych bitew, przynajmniej.
Niedużo. No.
No i teraz pojedynek z Super Pershingiem. Na szczęście pomaga ci RHM, który w tym momencie ginie, ale ty już masz Super Pershinga, zrobiłeś mu 703 punkty uszkodzeń i teraz jeszcze masz plecy od T34. Kolejny gościu na full HP przyjechał do ciebie, przebija cię i zostawia cię na 31 punktach zdrowia. Sytuacja bardzo słaba. No od frontu cię prawdopodobnie nie przebije, ale niemniej do wyciągania bitwy masz mało zdrowia, bo jeszcze został Cromwell, Protek i artyleria. Myślałeś, że tę bitwę da się jeszcze wygrać, czy już tak grałeś tylko pod swój damage?
No, no grałem pod swój damage, żeby po prostu wyciągnąć tą trzecią biegłość, ale potem jak już, tak zaspoileruję, zniszczyłem tego T34 chyba, to
Mhm. Mhm. Tak, zniszczyłeś go właśnie.
Pomyślałem, że to się da wygrać, nie? Że ta biegłość po prostu wzrośnie, może jeszcze fajny exp i przynajmniej kasiory zarobię.
No właśnie, tak, no bo Jagdtiger jest uznawany za jedną z najlepiej zarabiających premek. No tylko, że ma to do siebie, że niestety jest, tak jak mówiłem na początku, czołgiem dość trudnym w prowadzeniu, sam to przyznałeś. Po prostu musisz pojechać tam, gdzie będą wrogowie, a jeśli pojedziesz w jakieś miejsce, gdzie wydaje się, że przeciwnicy będą, a oni nie dopiszą, no to strzelisz sobie ze 4 razy i się bitwa skończy, więc ani expa, ani kredytów, ani biegłości w tym momencie.
No.
No, no.
No, no.
A jak oceniasz w ogóle sam pojazd? Jako nie do biegłości, ale po prostu sam pojazd i frajdę z gry nim.
Znaczy pojazd sam w sobie jest trudnym pojazdem, ale mając odpowiednie perki, które redukują na przykład obracanie się pojazdu, bo obracanie pojazdu jest tragiczne, no to pojazdem tym da się grać.
Mhm.
I teraz jak ten pojazd został dodany w HD, zwiększyli mu prędkość, to czuć werwę w tym pojeździe.
Tak. Mhm.
Po prostu pojazd nie jedzie 28 max, tylko jedzie już teraz te 38, te 40. Na prostym terenie osiąga około 35, więc jest różnica według tego, co było, a według tego, co jest.
Mhm. No, w tym momencie masz 3805 punktów uszkodzeń i sytuację bardzo trudną, ponieważ masz Protka, który ma ponad 500, nie, przepraszam, 320 punktów zdrowia i artylerię. No to jest Himmelsdorf, ale to przeciwko sobie masz kopytko, które potrafi wyciągnąć za naprawdę dużych budynków. No i teraz co, myślałeś, że to jeszcze da się ugrać? Tego Protka sfarmisz?
No bo no myślę, że wygram ta bitwa, no, wygram bitwa, bo myślę, że Protek wyjedzie, po prostu zgęszę go, na spokojnie go dokończę i pomyślałem, że artyleria objedzie mnie z drugiej strony, więc obrócę się i zaskoczę ją.
Mhm. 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 No a tu się okazało, że artyleria była, tak pomyślała, tylko trochę wcześniej i zaskoczyła cię wyjazdem na twoje plecy.
No ale...
No i te 31 HP to było niestety, ale o wiele za mało, żeby dać radę wytrzymać jego strzał, nawet jeśli byłoby bez penetracji. No i co, teraz przechodzimy sobie jeszcze do podsumowania, w którym zobaczymy ostateczne twoje wyniki. Odznaka mistrzowska pierwszej klasy na bitwie przegranej, do tego duży kaliber oraz właśnie ostatnie trzy paseczki na lufie, czyli masz trzecią odznakę biegłości. No i wynik końcowy to 3805 uszkodzeń, czyli tak jak mówiłeś mniej więcej to się zgadzało z tym, co wspominałeś, żeby ta biegłość rosła. Bo tam mówiłeś, że około 3000 plus 500 asysty. Tak? Dobrze pamiętam?
No tak, tak.
Aha. 1202 bazowego expa, naprawdę ładny, ale wciąż za mało na masterkę. To był taki tydzień, jak już taka masterka była tak wysoko oceniana, czy tak ogólnie ten czołg musi wysoko mieć tego expa zrobionego, żeby była masterka?
Nie, na masterkę wystarczy 3,5 tysiąca, to zależy no jak ludzie wbijają masterki.
Aha, okej. No bardzo szkoda, że w tej bitwie niestety nie pograł T32, oddał 5 strzałów. Gdyby on coś, no bo tak naprawdę ta bitwa wisiała na włosku, ten Protek był na jeden strzał T32, z artylerią by sobie pewnie poradził, także szkoda, że ósmy tier, jeden z trzech w tej bitwie niewiele zrobił. No i tak z perspektywy czasu żałujesz tego wyjazdu na RHM, a gdybyś miał full HP, to pewnie byś to wygrał.
No trochę żałowałem, ale wiesz, cieszyłem się, że trzecia biegłość wpadła, więc
Aha. No dobra, no to trzecia biegłość, jeszcze zarobki, bo to też jest właśnie ważne, grałeś wtedy albo grasz bez konta premium, także zarobek tutaj miałeś prawie 65 tysięcy plus jeszcze jakiś bonus, także wpadło ci na czysto na przegranej bitwie 55,5 tysiąca. No czyli chyba ładnie, nie? To jest taki zarobek całkiem przyzwoity, jak na premkę bez premki.
no można powiedzieć, że no, ale w ostatnim czasie zauważyłem, że z patcha na patch te zarobki tak po trochu, ale trochę maleją. Znaczy po trochu, trochę, masło maślane, ale że trochę maleją, nie, no jakby odejmowali tam minus 2% z tych zarobków i czasami widać po prostu, że za te same obrażenia te zarobki są inne, no i grając też w pierwszej linii, że te zarobki są mniejsze niż patch temu na przykład.
Aha. Aha. Mhm. Nie, wiesz, akurat nie wiem, czy jest jakiś taki stały przelicznik, że na przykład, nie wiem, załóżmy 1000 damage'u to 20 tysięcy kredytów, to pewnie jest zależne od wielu czynników, typu na przykład bicie w wyższe bądź niższe tiery, bo tak samo przecież jest z expem, że na swoim przykładzie wiem, że robię bitwę jedną na esetce, którą bardzo trudno mi się gra i dostaję większy exp niż przy innej bitwie, gdzie robię więcej uszkodzeń, o wiele łatwiej i dostaję mniejszy exp.
Na tej samej mapie, no.
Także to jest akurat może tylko twoje odczucie, no ale z drugiej strony, jeśli masz dużo bitew na Jagdtigerze, to pewnie też wiesz, o czym mówisz. Niemniej no, udało się zrobić, tak jak mówię, pojazd nietypowy. Czy to była twoja pierwsza, trzecia odznaka, czy już jakieś były wcześniej?
To była druga odznaka, bo pierwsza była na ISie 8.
A, pierwsza, tak, na ISie 8. Mhm.
No a potem wbiłem już na Super Pershingu. Trzecia.
Aha, no, a teraz plany na najbliższe jakieś tygodnie? Gdzieś jesteś blisko?
No teraz nie, tak planuję zrobić tego FV-a, tego 4202 i tam wbić trzecią odznakę biegłości.
Mhm.
O ile się da.
Dobra, a tak na marginesie i z ciekawości ze Śląska jesteś albo z okolic?
No ze Śląska, dlatego tak staram się mówić, nie godać.
Tak. <laughs> A to szkoda, kurczę, a mogłeś godać, no mogłeś godać. Byłoby weselej. Dobrze, to jak o, to możesz na zakończenie pozdrowić kogo chcesz, ale po śląsku. Taką typową gwarą śląską.
Ale tak dokładnie godać nie umiem, nie żeby żech pozdrowił, ale znaczy ja?
Ale już było dobrze, już mi się podobało, naprawdę, no.
No to chciałbym pozdrowić mojego brata, on też grał w WOTA. Chciałbym też pozdrowić kuzyna.
Też umie grać, znaczy no umie grać, ale chciałbym ich pozdrowić i życzyć im sukcesów.
Mhm.
I chciałbym pozdrowić kogo jeszcze? No ludzi, którzy teraz to będą oglądać.
<laughs> Okej, bardzo dziękuję. Ja przepraszam, że się śmieję, ale bardzo lubię po prostu słuchać śląskiej gadki i mi się podoba, jak mówicie. Dlatego też, jak ktoś nie zna taki kanał gościa Freaky Gamers, on właśnie po śląsku potrafi nagrywać film, a takim śląskim bardzo, bardzo, ale mi się bardzo podoba, jak wy mówicie. Także <laughs> przyjemnie było posłuchać. Dobrze, Boćku, bardzo Ci dziękuję za obecność, bardzo Ci gratuluję trzeciej biegłości na tak wymagającym pojeździe, no i życzę Ci powodzenia w robieniu kolejnych odznak.
Dziękuję.
Także jak Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem to tyle. Do następnego, cześć!